Przyjaciele, bracia, siostry, goście, ci, którzy jesteście tu już wiele lat i ci, którzy przyszliście po raz pierwszy. Witam również tych, którzy oglądacie nas w samochodach, którzy oglądacie nas w swoich domach, którzy przyłączyliście się do tego zgromadzenia, tak jak to może nie przywykliśmy, na parkingu naszego zboru, gdziekolwiek jesteście. Modlę się, aby dzisiaj Słowo Pańskie dotknęło was i mam ten przywilej dzielić się nim. I powiem dzisiaj słowo do tych, którzy tam nie byli, których nie było tam na Golgocie, tak jak nas tam nie było, ale jak gdybyśmy przez Słowo Pańskie byli. Dzisiaj słowo skierowane do mieszkańców wschodniej Macedonii w swoim oryginale, gdy czytamy Nowy Testament, jakieś 200 kilometrów od Tesaloniki, około 1450 kilometrów od Bielska Białej. Apostoł Paweł w swoich wędrówkach, w tym jak Duch Święty prowadzi go w czasie jego misji, chce głosić w Azji, ale zaczyna zmierzać w zupełnie innym kierunku z powodu wizji. W wizji tej zobaczył Macedończyka błagającego o Ewangelię. Macedończyk ów przed nim stanął i to było dla Pawła jak Boże powołanie. To było dla Pawła Bożym powołaniem, aby skierować swoje kroki inaczej niż jemu w jego apostolskich obowiązkach się wydawało. Posłuszny Duchowi Świętemu odniósł wielkie zwycięstwo, dlatego że głównym owocem tej wizji jest zbór Filipi. Cóż w nim takiego niezwykłego? Jest to pierwszy europejski zbór. Słowo Boże wchodzi do Europy. Tutaj członkiem zboru był na przykład zarządca więzienia, który myślał, jeśli czytacie uważnie Dzieje Apostolskie, znacie tą historię, który myślał, że zginie, gdy więźniowie powychodzili z cel po trzęsieniu ziemi, gdy więzienne mury były poruszone, a kraty i zakratowane drzwi się otwarły. To, co zrobił tam Duch Święty, to było powołaniem nowego kościoła z ludzi, którzy chcieli być nowymi ludźmi, pójść za Panem. Przeczytajmy dzisiaj słowa, o których właśnie być może już zapomniano w Europie. O tym, że Bóg również z tym przesłaniem przyszedł do nas. Paweł pisze je gdzieś pomiędzy 56 a 63 rokiem. Rozbieżność wynika tutaj z tego, że nie wiemy dokładnie, z którego więzienia list zostaje napisany. Jedni mówią, że został napisany z więzienia w Rzymie, inni, że w Efezie.
Nie ma znaczenia. Natchniony Duchem Świętym, tekst Słowa Bożego z całą mocą przemawia do nas o krzyżu, o którym dzisiaj wspominaliśmy już w wielu pieśniach. O krzyżu, na którym nasz Pan oddał swoje życie za nas. Ten fragment słowa jest nazywany, ten fragment, który zaraz będę czytał, mam na myśli, jest nazywany sercem listu. Wielu teologów uważa, że jest w nim właściwie najważniejszy, jest takim centrum tego, co tam się znajduje, o czym ów tekst mówi. Bywa też nazywany hymnem, a nawet psalmem do Filipian. Przeczytajmy tekst z listu do Filipian. Filipian, drugi rozdział, od 5 wersetu zaczniemy czytać. Takiego bądźcie względem siebie usposobienia, jakie było w Chrystusie Jezusie, który chociaż był w postaci Bożej, nie upierał się zachłannie przy tym, aby być równym Bogu, lecz wyparł się samego siebie, przyjął postać sługi i stał się podobny ludziom, a okazawszy się z postawy człowiekiem, uniżył samego siebie i był posłuszny aż do śmierci, i to do śmierci krzyżowej. Dlatego też Bóg wielce go wywyższył i obdarzył go imieniem, które jest ponad wszelkie imię, aby na imię Jezusa zginało się wszelkie kolano na niebie i na ziemi i pod ziemią, i aby wszelki język wyznawał, że Jezus Chrystus jest Panem ku chwale Boga Ojca. Przeto, umiłowani moi, jak zawsze, nie tylko w mojej obecności, ale jeszcze bardziej pod moją nieobecność, byliście posłuszni z bojaźnią i ze drżeniem, zbawienie swoje sprawujcie. Albowiem Bóg to według upodobania sprawia w was i chcenie, i wykonanie. Czyńcie wszystko bez szemrania i powątpiewania, abyście się stali nienagannymi i szczerymi dziećmi Bożymi, bez skazy, pośród rodu złego i przewrotnego, w którym świecicie jak światła na świecie. Amen. Są ludzie, dokładniej badacze tekstu słowa, teolodzy, którzy uważają, że słowo, które właśnie przeczytałem od 6 do 11 wersetu, jest cytatem, jest jedną z pieśni wczesnego, czy nawet można powiedzieć pierwszego nowotestamentowego kościoła, tego absolutnie z pierwszych dziesięcioleci. Że jest to tekst, który śpiewali w czasie swoich nabożeństw i w czasie swoich spotkań. Jeśli jest, to jest pieśnią pełną prawdy. Myślę, że dobrze, kiedy nasze pieśni takie są, jak te dzisiaj.
Kiedy nasze pieśni nie są pełne jakiegoś takiego, wiecie, jedynie klepania, ale głębokich słów o krzyżu, o Golgocie, o Jezusie, kiedy opierają się na tekście Słowa Bożego. Myślę, że nic piękniejszego niż Słowo Boże śpiewać zrobić nie można. W tekście tym Duch Święty, który natchnął apostoła, zwraca się do Kościoła. Przepięknie się zaczyna: takiego bądźcie względem siebie usposobienia, jakie było w Chrystusie Jezusie. A więc stawia nam Jezusa za wzór. Popatrz na Jezusa i to czyń. Dosłownie, gdyby ten tekst tak dosłownie z tłumaczenia greckiego czytać, to moglibyśmy tutaj przetłumaczyć: niech w was się dzieje, drodzy, to, co się działo w Jezusie. Niech w was się stanie to, co się stało w Nim. Werset ten w swoim greckim sensie nie mówi tutaj o jakimś, wiecie, umysłowym zrozumieniu tego, co tu jest napisane. To nie jest jakaś filozofia, gdzie należało to zrozumieć umysłem i wtedy już wszystko dobrze, ale o udziale całego mnie, mojej woli, mojego wnętrza, tego, co się uzewnętrznia, tego, kim jestem w pracy, w domu, w szkole, kiedy chodzę po ulicy. Ten tekst wzywa: bądźcie, niech w was się dzieje to, co się działo w Jezusie. Kiedy rozmyślam o moim Panu, gdy czytam sobie Słowo Boże, widzę, co się działo w Jezusie. On spoglądał z miłością na ten świat. On patrzył pełen nadziei, pełen takich nowych rzeczy dla ludzi. Przychodziła prostytutka i odchodziła inna. Przychodził złodziej i odchodził inny. Siedział ślepy. Kiedy Jezus przeszedł, już go nie było. Szedł przez ten świat i czynił dobro. Reprezentował to, co Bóg ma do powiedzenia dla ludzi. A dzisiaj Słowo Boże wzywa ciebie i mnie. Niech to będzie w was. Niech to będzie w tobie, w twoim domu, w twoim małżeństwie, rodzicielstwie, w twojej karierze, w twojej służbie, w tym, na ile uczciwy jesteś wobec ludzi tego świata. Bądź jak Jezus. On nigdy nie mówił im nieprawdy. On zawsze mówił im prawdę, która niosła dla nich nadzieję, nowy początek i nowe wspaniałe rzeczy. Amen. Cudowny jest Jezus. To, co uczynił dla nas Chrystus, nie było jakieś teoretyczne albo symboliczne. My dzisiaj nie wspominamy czy nie rozmawiamy o czymś, co wierzymy wszyscy, że jest jakąś piękną symboliką, jest jakimś rodzajem pięknego liturgicznego wspomnienia kogoś pięknego i religijnego. Ten stary, szorstki krzyż jest absolutnym, historycznym i ponadto duchowym faktem, Syn Boży Jezus Chrystus podniósł go i na swoich ramionach, wspomagany przez człowieka, ponieważ nie miał sił po ubiczowaniu i po procesie, wyniósł go na krzyż, wyniósł go, na wzgórze Golgoty, gdzie krzyżów został postawiony, a Syn Boży za twoje i moje grzechy tam umarł. To nie jest tylko jakaś symbolika. Werset 6 naszego tekstu pokazuje, że to On najwięcej położył na ofiarę, że to Bóg najwięcej dał, ponieważ wiecie, miłość zawsze jest dawaniem. Miłość nigdy nie jest prawdziwa, jeśli polega na braniu. Brać można z miłości, z czyjejś miłości. Boża miłość polegała na dawaniu. Znamy ten tekst, nie musimy go nawet poszukiwać w Biblii, że tak Bóg umiłował świat, że dał swojego Syna, bo miłość jest dawaniem. Każda prawdziwa miłość. Miłość mówi, chcę dla ciebie lepiej niż dla siebie. Chcę dla ciebie najlepiej, jak tylko się da. I to jest nasze takie wyznanie serca od Pana dla ciebie i dla mnie. Bóg mówi do ciebie i do mnie, chcę dla ciebie z głębi mego serca to, co najlepsze. Chcę dla ciebie wolności od nałogów, wolności od przekleństwa, wolności od tego, żeby twój dom nie był mroczny, pełen grzechu, wolności od tego, żeby twoje życie niczym nie było związane, wolności do tego, byś mógł wyruszyć w kierunku nieba. On najwięcej położył. Nikt z ludzi nie miałby szans porównywać się. Ale nigdzie Słowo Boże nie wzywa nas, byśmy się z Jezusem porównywali, lecz byśmy wstępowali w Jego ślady, byśmy Go naśladowali. Co zrobił? Również nasz tekst w 8 wersecie powiedział, uniżył samego siebie i był posłuszny aż do śmierci, i to do śmierci krzyżowej. Wielkim faktem zrozumienia męki pańskiej jest zrozumienie tego, że Jezusowi życia nikt nie zabrał. Zrozummy to właściwie. Nie było właściwie na świecie takiej siły czy takiej mocy, która mogłaby przyjść i po prostu powiedzieć Jezusowi, aresztujemy cię, pójdzie Pan z nami. Nie byliby w stanie go aresztować, gdyby on swojego życia nie dał. Wiemy, że całe zastępy nieba, całe zastępy aniołów, gdyby Jezus tylko jedną taką myśl wyraził, jedno skinienie jego ręki, a niebo pomogłoby mu. I nie było takiej siły, która mogłaby temu przeszkodzić. Ani Rzym, ani religijni liderzy, ani wściekły czy rozwścieczony przez faryzeuszy i uczonych w piśmie tłum. Gdyby on nie chciał, nikt mu życia zabrać nie mógł. Lecz on życie swoje, baranek Boży, położył za mnie i za ciebie z miłości. Jemu życia nikt zabrać nie mógł. On je dał. Jego nikt nie mógł poniżyć.
To On uniżył samego. Ochotnego dawcę Bóg miłuje. Bez względu na to, my czasami bardziej ten wersety wiążemy z pieniędzmi czy z materialną wartością, ale nie da się modlić prawdziwie inaczej niż w miłości do Chrystusa. Nie da się służyć prawdziwie niż w miłości do Chrystusa. Nie da się wejść w męczeństwo. Wiemy, że pierwszy Kościół wszedł w męczeństwo. Na arenach Rzymu rozdzielano ich ciała i szaty. Rozrywano dzieci, kobiety, starców i mężczyzn. Nie da się wejść w męczeństwo inaczej niż z miłości. Są dwa rodzaje siły, która może człowieka poprowadzić na śmierć za to, w co wierzy. Fanatyzm i miłość. Miłość Boża prowadziła Pana, miłość Boża prowadzi Jego uczniów, miłość Boża prowadziła pierwszy Kościół. Nas czasami obraża już samo to, że ktoś krzywo na nas popatrzył, że ktoś nam nie ustąpił, że ktoś coś. Gdy patrzę na mojego Pana, gdy spoglądam na mojego Zbawcę, widzę kogoś, kto się nie gniewa i nie obraża. Nieraz z tego miejsca już mówiłem, że obrazalstwo jest cechą ludzi, którzy mają siebie na tronie. On był tym, który spoglądał i modlił się o swoich prześladowców. Ojcze, wybacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Jakiś czas później, kiedy wydawałoby się, że uciszono jego głos i mordowano ucznia jego, Szczepana, znowu cały duchowy i fizyczny świat jakby usłyszał te same słowa. Zobaczył w Szczepanie ucznia pańskiego, który modlił się dokładnie tak samo jak jego Pan, gdy umierał. I dokładnie to samo świadectwo ma być w tobie i we mnie, by świat widział Pana w nas. Musimy być ludźmi wybaczenia, oczyszczenia. Właściwie w tej chwili jesteśmy już po uczestnictwie w tej pamiątce. Wspominaliśmy ten ostatni wieczór, gdy Pan zaraz potem poszedł na krzyż. Nieraz, gdy trwała pamiątka i dzieliliśmy się chlebem i kielichem, myślałem sobie, tak jak dziś, znów ta sama refleksja, że my po nabożeństwie idziemy do domu. W większości w nas ma w domu dość do jedzenia, ma w domu dość ciepło, w domu czeka nas nasza rodzina, czeka nas po prostu nasz dom. W domu czekają na nas ci, którzy nas kochają, lub nasze dobre wspomnienia. W domu czeka nasz odpoczynek. Wieczorem znowu poczytamy Biblię. Położymy się spokojnie spać. Nikt z nas nie śpi na ulicy. Pomyślałem wtedy o Panu.
Gdy złamał ten chleb, gdy podał ten kielich, już nic oprócz Getsemane i krzyża przed nim nie było. Ale on widział dalej, spoglądał dalej na zwycięstwo. Krzyż jest narzędziem śmierci, ale nie jest narzędziem samobójstwa. Przez to, co uczynił Jezus, stał się symbolem miłości, której do dzisiaj pojąć świat nie może. Stąd tyle kpin ciągle o krzyżu, stąd tyle wyśmiewania krzyża i do dzisiaj, choć może w naszym kraju trochę mniej. Ale krzyż tak naprawdę nie jest tylko symbolem, który, nie wiem, będziemy sobie nosić na łańcuszku na szyi, albo sobie powiesimy na ścianie, niech wisi taki ładny symbol. Krzyż ponad wszystko jest duchową prawdą. Duchową prawdą o tym, że jest moc i siła w naszym naśladowaniu Pana, która rozprawi się z naszym ego, z naszym gniewem, z naszym obrażalstwem, z tym, co w naszym życiu nie podoba się Bogu. Ukrzyżowanie. To jedna z najstraszniejszych śmierci i egzekucji, jakie w swojej historii wymyślić mógł człowiek. Na krzyżu skazaniec konał długo. Człowiek wiedział, jak zadawać ból. Rzymianie byli mistrzami w tym, jak ukrzyżować człowieka, żeby długo cierpiał. Czasem cierpiał tak długo, że musieli go dobijać. Krzyż to jest miejsce, gdzie jest się w hańbie, unieruchomionym. Czasem nasza chrześcijańska rzeczywistość wygląda tak, jakbyśmy raz ten krzyż nieśli, a raz nim rzucali o ziemię. Dokładniej mam na myśli, raz go niesiemy, jesteśmy naśladowcami Pana Jezusa, najczęściej w kościele albo przed pobożnymi ludźmi, ale innym razem w pracy, a czasem już kawałek za kościołem. Czasem w poniedziałek albo wtorek zapominamy o niesieniu krzyża i znowu go gdzieś rzucamy. Teraz jestem sobą, teraz mi nikt nie będzie mówił, co mam robić, teraz nikt nie będzie mnie obrażał. Teraz i czasami tak trwa ta nasza upartość, że nawet najbliżsi nam nie wiedzą, że krzyż niesiemy, że Pana naśladujemy, że Jezusa kochamy. Warto przemyśleć w ten czas właśnie takie rzeczy. Wiecie, na krzyżu można właściwie tylko dwie rzeczy zrobić. Gdy człowiek doświadcza krzyża, patrząc na skazańca. No bo wiemy, kim był skazaniec, który szedł na krzyż. Człowiek, który w rzymskich czasach brał na ramiona krzyż, był już człowiekiem, który pożegnał się z żoną, ukochał dzieci, pożegnał przyjaciół, zwątpił już w swoje plany, interesy. Nie miał już żadnego oczekiwania na przyszłość i nie martwił się, czy wzejdzie coś w polu, czy mu dobre przyniosą zyski to, co zainwestował. Człowiek, na którego Rzymianie nakładali krzyż, miał już tylko jedną drogę, za miasto i już nigdy nie wracał. Droga za krzyżem czy droga z krzyżem jest drogą jednokierunkową. To nie jest droga, gdzie biega się w dwóch kierunkach, zastanawiając się. To jest jednokierunkowa droga. Ukrzyżowany jestem z Chrystusem, mówił Paweł. Znamy to na pamięć. Żyję nie ja, lecz żyje we mnie Chrystus. Ukrzyżowany z Chrystusem, jednokierunkowa droga. Pożegnałem i jak powiedziałem, tylko dwie rzeczy tam się mogą dziać. Pierwsza, którą widzimy w Biblii, na krzyżu można tylko przeklinać ludzi i przeklinać świat i przeklinać swój zły i bezbożny los. Pamiętacie? A prorok Izajasz prorokował, że pośród złoczyńców zaliczyli go. Tamtego dnia, gdy i Rzymianie przybili do krzyża Jezusa, po jego prawej i lewej stronie przybili dwóch złoczyńców. Wypełniło się słowo Izajasza, że do złoczyńców był zaliczony. Oni obydwoje na początku przeklinali i bluźnili Bogu, ludziom i swojemu losowi, jak uważali, że zostali źle potraktowani. Wiemy, że jeden z nich później całkiem zmienił zdanie. Ale to jest ta jedna rzecz, która może się na krzyżu. Druga, która może się tam dziać. Na krzyżu można tylko wybaczać i kochać ludzi tak, jak Pan ich kochał. Taka była śmierć naszego Pana i Zbawiciela. To dokonało się dla nas na miejscu zwanym trupią czaszką. Czasem przyzwyczajamy się i już tak lekko sobie mówimy: Jezus umarł za mnie na krzyżu. Właśnie przychodzi mi znowu na myśl ten złoczyńca. Co on tam takiego zobaczył? Co widział w Jezusie? Co słyszał? Możemy przeczytać. Kiedyś mnie nawet, wiecie, trochę korciło, żeby przygotować taki wykład o tej ostatniej drodze tych dwóch złoczyńców. Co on tam takiego zobaczył, że w pewnym momencie przerwał to kpienie, to wyśmiewanie, to wulgarne ubliżanie Jezusowi i przerwał temu drugiemu ukrzyżowanemu po drugiej stronie i powiedział: cicho bądź, przestań już. My wisimy na tych krzyżach za nasze własne winy, powiedział, ale ten niczego nie uczynił. I te przepiękne słowa: Jezu, wspomnij na mnie, gdy wejdziesz do Twego królestwa. Co się stało w tym człowieku? Co zobaczył? Co miało tak potężną siłę, że pomimo bólu krzyża, pomimo wstydu, hańby, ran i okrzyków, zobaczył coś, co całkowicie zmieniło jego życie. Co zobaczył? Że kpiny ucichły. Gdy zobaczycie w tekst, to właściwie po tej jego wypowiedzi naprawdę i u innych zrobiło się inaczej. Czym był krzyż? Był dla nas ratunkiem. Czy nasze życie doświadcza błogosławieństw z powodu posłuszeństwa Jezusa aż do śmierci krzyżowej?
Tak. Mówię dziś o błogosławieństwie krzyża. Krzyż jest źródłem i początkiem wszelkich błogosławieństw chrześcijańskiego życia. Wszystkie błogosławieństwa, jakie doświadcza wierzący człowiek, płyną z tego miejsca. Czy stały się faktem przez to, że było takie miejsce jak Getsemane, jak Golgota i pusty grób. Moje grzechy obmywa krew przelana na tym krzyżu. Moje uzdrowienie z ran i z sińców, które Jezus doświadczył, płynie z tego krzyża. Izajasz, 53 rozdział, 5 werset mówi: lecz On zraniony jest za występki nasze, starty za winy nasze. Ukarany został dla naszego zbawienia, a Jego ranami jesteśmy uleczeni. To wszystko ma miejsce, dzieje się przez krzyż. Mam życie wieczne, bo Jezus umarł i dał swoje życie za moje życie. Powiedział: twoje brudy za moją czystość, moja świętość za twoje zgubione, biedne życie. Dokonał cudownego zbawienia ciebie i mnie i każdego z was. Każdego, kto jest tu dzisiaj i jeszcze nie zawołał. Mam pokój, bo On wziął koszmar ciemności na siebie na tym krzyżu. Jezus poszedł na krzyż i całkowicie zwyciężył tam śmierć i szatana. Nie zobaczyć na to i nie zbadać tego w słowie, to lekceważenie oferty życia w pełni, które daje nam Bóg. Tak wiele mamy z powodu krzyża. Mowa o nim prawdziwie jest głupstwem, Biblia mówi, dla tych, którzy giną, ale jest mocą dla tych, którzy dostępują zbawienia. On jest jednym z filarów głoszonej Ewangelii. Wiemy, że takie główne cztery filary, słowa, które zwiastujemy, słowa zbawienia, to jest wcielenie Zbawcy. Kiedy wspominamy Betlejem i to, jak jako człowiek szedł po tym świecie i uczył. Następnie właśnie śmierć krzyżowa. To jest to, o czym mówimy dzisiaj. Potem zmartwychwstanie, a następnie powtórne przyjście Pańskie. Pośród tych czterech filarów porusza się zwiastowanie dobrej nowiny, którą dla każdego człowieka ma Bóg. To tam, na krzyżu, przeciwnik liczył, że uda się to, co nie udało się na pustyni. Liczył na przegraną Jezusa, że tam uda się sprawić, aby Bóg stracił cierpliwość, ale Boża cierpliwość trwała, Boża miłość trwała, a w miłości trwa to wszystko, bo miłość cierpliwa jest. I Pan był tam dla ciebie i dla mnie. To tam pokonano było zło.
A zło dokładniej, które ciebie i mnie dotyczy, zło, które wyniszcza ten świat, polega na tym, że na świecie jest grzech, przez grzech jest śmierć, przez grzech jest wina i przez grzech jest sąd. Duch Święty przyszedł, aby przekonać o ten świat, aby powiedzieć o tym i tych czterech tyranów pokonał na krzyżu Jezus. Nie ma, nie będzie i nigdy nie było błogosławieństwa, które by nie miało związku z krzyżem Pana Jezusa Chrystusa w życiu dziecka Bożego. Nawet, wiecie, samo mówienie o tym błogosławi nasze życie i jest mocą do zwycięstwa nad śmiercią. Odkryłem to już kilka razy, że czasami w najdziwniejszych miejscach, dzieląc się z ludźmi o krzyżu, poruszała ich moc tego, co w tym jest ukryte. Ten krzyż nie może być ukryty, bo ten krzyż nie można schować, bo w nim skryta jest Boża moc, która objawia się dla każdego, komu się go głosi, każdego, kto zaczyna go studiować, kto zaczyna o tym czytać. Proroczym obrazem krzyża Syna Bożego był ołtarz świątyni Izraela. Różnił się od pogańskich ołtarzy tym, że Bóg nie pozwalał, aby ludzie sobie wokół ołtarzy sadzili jakieś gaiki, ozdabiali kwiatuszkami. My ludzie powiemy ładnie, że baranek i umarł i ładnie, że ofiara, ale ozdóbmy to, osłońmy to, bo to takie wstrząsające. Nie, Bóg mówi, chce, żeby to było widać. Chce, by każdy człowiek zobaczył, jak straszną rzeczą jest krzyż, jak straszną rzeczą jest grzech, jak straszną rzeczą jest to, kiedy człowiek chodzi w śmierci. Żadnych ozdób. Na wzgórzu trupiej trzaski stanął krzyż, a na nim Syn Boży. I Paweł napisał, kończąc już, zanim zaczniemy się modlić. Co zaś do mnie, niech mnie Bóg uchowa, abym miał się chlubić z czego innego, jak tylko z krzyża Pana naszego, Jezusa Chrystusa, przez którego dla mnie świat jest ukrzyżowany, a ja dla świata. Drodzy bracia, siostry, życzę wam, byśmy byli uczniami pańskimi, którzy będą w tym mieście, będą tam, skąd jesteście, czy skąd oglądacie przekaz naszego nabożeństwa, świadkami. Postanowiłem iść za Jezusem. Nie wrócę już, mówi pieśń, przepiękna stara pieśń. Nie wrócę już, bo to jest droga w jednym kierunku. Idę do ojczyzny, do mojego Pana w niebie. Powstańmy, pochylmy nasze głowy, powstańmy. Spędźmy chwilę w modlitwie. Ojcze, cudowny Zbawicielu, Wspominając dzisiaj tą mękę, śmierć, tak się cieszymy, że w mocy Twojego zmartwychwstania, w różnych okolicznościach i w różnych chwilach znalazłeś wielu z nas. Wielu z nas, Panie, było gdzieś pogubionych, bez nadziei na tym świecie. Wielu z nas było w nałogach, w grzechach. Wielu z nas żyło o własnych siłach, własną pychą, własną radością, własną pięścią, rozpychając się łokciami albo całkiem rezygnując. Ty w różnych miejscach znalazłeś nas. Dziękuję Ci dzisiaj, Ojcze w niebie, że mogę wyznawać, że jesteś Królem i Panem. Proszę Cię, dotykaj każdej dziedziny mojego życia. Dotykaj każdej dziedziny naszego życia. Chcemy być świadkami Twojego życia, Twojego zmartwychwstania. Chcemy być świadkami tej Golgoty, tam, gdzie nas będziesz posyłał. Błogosławimy cały nasz kraj, Polskę i to miasto. Błogosławimy każdego człowieka, który pod tym krzyżem we łzach nie znalazł jeszcze odpocznienia, odkupienia. Tobie chwała niech będzie i cześć. Amen.